Dawaj Mieciu, Joze, dawaj nie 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 Mieciu Niemka mnie kurde w internecie wyzwała od buca jakiegoś kurde z Mieciu pi, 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 bo zaraz odbieramy wino i idziemy z nim No, no. trzy, czte, ry, pi A, pi, <laughs> ja Dobra. mówię dziecki no, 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 no dawaj Mieciu, trzy, czte, ry

Dawaj Mieciu Zamknijcie oczy Dawaj, każdy w no. siebie wierzy Udawajcie, że nie widzicie Ja myślę, by mnie tylko... No, nie o, tak. ty zamknij oczy no. no No dawaj Mieciu O, to będzie luzem No dawaj Mieciu Dobra panowie, no, no. No, jadę na Matkę boską. No, no, dobra, no. dawaj Mieciu, dawaj Dawaj, nie przeciągaj Mówcie Trzy, Trzy cztery